Witam, zamek od strony kierowcy u mnie nie działał. Nie przeszkadzało mi to do czasu, kiedy pewnego dnia nie mogłem otworzyć drzwi centralnym zamkiem. Wtedy jakoś się udało. Dziś wezmę się za naprawę zamka, aby nie było zaskoczenia ponownie.
Żeby dostać się do zamka, trzeba zdemontować tapicerkę drzwi, inaczej mówiąc boczek kierowcy. Zaczynamy od ściągnięcia listwy dekoru. Podważamy delikatnie od wewnętrznej strony i wypinamy z zaczepu. Ciągniemy listwę do siebie, do strony wewnętrznej kierowcy. Jest tam na końcu zapięcie w postaci haka. Odkręcamy wszystkie śruby, które są pod dekorem. Na wysokości podłokietnika jest zaślepka, pod którą kryją się dwa wkręty. Zaglądamy na dół tapicerki, tam też jest wkręt do odkręcenia. Delikatnie podważamy zaślepkę od dołu i ściągamy ją. Wykręcamy wkręty. Niżej pozostaje nam do odkręcenia ostatni wkręt. I możemy ściągać ostrożnie tapicerkę, bo do odpięcia są jeszcze dwie kostki z przewodami i linka otwierająca drzwi od wewnątrz. Linkę odepniemy bez problemu. Aby odpiąć dużą kostkę, musimy zwolnić pomarańczowe zabezpieczenie w dół, które nam wypnie samoczynnie kostkę.
Kolejny przewód odpinamy tutaj. I wciskamy tutaj te dwa wąsiki i wyciągamy. Dobra. I dobra, zobaczmy, jak to wygląda w środku. Nie wiem, czy będzie coś widać, ale to jest taka lineczka. Zaraz wezmę kluczyk. I tutaj ja ruszam kluczykiem. O, i tu się kręci. Ale do zamka to nie dochodzi. Ona jest wypięta po prostu. Już ktoś tutaj był. I tam trzeba wsadzić w taką dziurkę. Jak nie możemy, to sobie możemy pomóc. O, i już weszło chyba. I sprawdzamy kluczykiem. O, działa. Tak to powinno wyglądać. O.
W tym miejscu właśnie nam wchodzi zamek.
Jak już wszystko gra i otwieranie z kluczyka działa, możemy nakładać tapicerkę na drzwi i skręcać wszystko w odwrotnej kolejności.
No teraz sprawdzić, czy zamek działa. Dobra. Lewa noga.
Otwieranie drzwi z kluczyka działa. Trzeba mieć do tego trochę cierpliwości i każdy się z tym upora. Nie zapomnijcie o łapce w górze oraz subskrypcji kanału. Do zobaczenia.